Siema, oto chleb wypieczony w naszym kochanym piecu. Żeby nie było, że nie pokazałem, jak go wyjmuję, bo niestety byłem, zapomniałem. To dowodem jest to, że we wnętrzu jest bardziej przypieczony, a tu właściwie bardzo mało przypieczony, ale jest wy-, ale upieczony jest. On jest miękki, dlatego że jest świeżo wyjęty, a chleb, który jest świeżo wyjęty, musi odstać, zanim go rozkroimy. Jak go przewrócę, tu widać, że jest bardzo lekko taki brązowy, a tutaj jest lekko przypalony. No niestety to jest nasz problem naszych takich pieców, że w jednym miejscu będzie temperatura mniejsza, w drugim większa. No niestety tak jest. No ale jest piękny chlebek pszenny. Tak samo jak w poprzednim link-, y, filmie podlinkuję wam przepis na niego. Mhm. Siema.